Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj mamy do testowania bardzo fajne kosmetyki, a będą to kosmetyki firmy Becca, najnowszej letniej kolekcji C pop. I słuchajcie, zanim przejdziemy do testu, to chcę tutaj coś ogłosić, a mianowicie wraz z publikacją tego filmu na moim, na moim Instagramie rusza rozdanie. A w tym rozdaniu będzie można wygrać trzy kosmetyki z najnowszej kolekcji C pop i tutaj słuchajcie, właśnie jest to pudełeczko z kosmetykami. A do wygrania dokładnie mamy prasowany rozświetlacz C pop, błyszczyk oraz sztyft rozświetlający do ciała. Za chwilę Wam te kosmetyki zaprezentuję, ale oprócz tego mam jeszcze tutaj do testowania właśnie puder oraz krople rozświetlające. I słuchajcie, to rozdanie jest bez żadnych udostępnień, tagowania i tak dalej. Wystarczy, że zostawicie dowolny komentarz o dowolnej treści, bo nie chcę tutaj zwiększać sztucznie zasięgów, chcę, żeby to było rozdanie dla moich widzów, dla osób oglądających, obserwujących mój kanał. Zatem mam nadzieję, że taka forma rozdania oczywiście Wam się spodoba, także zachęcam. Natomiast teraz przejdźmy do testu kosmetyków. Mam tutaj już zrobiony makijaż oczu, brwi, więc przejdźmy do nałożenia podkładu. Moim podkładem będzie dzisiaj NARS Velvet Matte Skin Tint, odcień Alaska Light dwójeczka. I ten podkład będę mieszać z kroplami rozświetlającymi, słuchajcie. I krople rozświetlające wyglądają w ten sposób. Szklana buteleczka z pipetą. I już Wam to pokazuję, jaki jest odcień. Podejrzewam, że to nie jest najjaśniejszy odcień, tylko taki nieco cieplejszy. O, ale ładnie wygląda na skórze. I to nie jest jakiś taki mocny blask. Nie jest tak oślepiający, nie jest tak metaliczny jak w przypadku tych z Wibo. Chociaż mam, oka, mam ochotę tutaj sobie e, zrobić małe kropelki rozświetlacza z Wibo, zobaczyć jak, e, jak to będzie wyglądało w stosunku do tego z Becca. Co wy na to? Tutaj znalazłam na przykład krople, e, właśnie te ostatnio, które Wam polecałam. E, one są bardzo fajne i to jest odcień dwójeczka, czyli właśnie ten e, cieplejszy. Porównamy sobie, jak to będzie wyglądało. Słuchajcie, chyba podobnie. Konsystencja również jest bardzo leciutka, e, także no podobnie to wygląda, słuchajcie. Też e, efekt odbijania światła chyba jest ten sam, na podobnym poziomie. E, ten z Wibo będzie nieco jaśniejszy, jest bardziej taki szampański, a ten jest bardziej taki beżowy, bardziej opalony, o, zdecydowanie. Także ja te krople z Becca wymieszam sobie z podkładem. No tak szczerze, no naprawdę te z Wibo ym, odpowiadają temu, co mam tutaj po tej drugiej stronie, czyli firmie Becca. Także no słuchajcie, wybór należy do Was.
Ok, żeby było szybciej, korektor pod oczy już sobie nałożyłam. I teraz jeszcze te krople rozświetlające chcę nałożyć odrobinę na szczyt kości jarzmowej, póki jeszcze też podkład nie jest um, przypudrowany. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, chociaż wydaje mi się, że dla mnie może być za ciemny. Oj, zdecydowanie, słuchajcie, widzicie to? Widzicie taką plamkę? No nie, także... Mm, hmm. To się raczej sprawdzi do ciała, ale nie na szczyt kości jarzmowej. Dla mnie jest zdecydowanie za ciemny, raczej sprawdzi się przy opalonej skórze. Także myślę, że daruję sobie nakładanie tych kropli. Tak tutaj spróbuję to pozacierać, żeby nie było tego widać. Natomiast nałożę sobie ten prasowany rozświetlacz, który wydaje mi się, że będzie jaśniejszy, ale zobaczymy. Ok, teraz przejdziemy do tego prasowanego rozświetlacza C pop i zobaczcie, jak ono przepięknie wygląda. Tutaj na zewnątrz mamy takie złotko w postaci brokatu. Aha, i w środku wygląda to tak. Mamy lusterko, tak jak zwykle. No i ten rozświetlacz wydaje się być całkiem jaśniutki, ale sprawdzimy, jak to będzie wyglądało na twarzy. Wow! No i chyba żadnej plamy nie widzę. Także chyba jest dobrze. Ale zobaczcie, jest świetnie napigmentowany i daje piękny blask. No, rozświetlacz jest ekstra. Powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Uhuhu. Ekstra. Dobra, teraz może przejdźmy do błyszczyka. Myślę, że już spokojnie możemy nałożyć błyszczyk, a później przejdziemy do tego pudru rozświetlającego i sztyftu, bo to są rzeczy, które zdecydowanie raczej nakładamy na ciało. A sam błyszczyk sobie ma taki ciepły odcień złotawy, także myślę, że to na ustach będzie fajnie wyglądało. Zastanawiam się, czy może wcześniej użyć konturówki. Może odrobinę, słuchajcie, obrysuję usta. Ok, nie chcę zbyt mocno wypełniać usta, bo chcę zobaczyć, jak sam błyszczyk w sobie będzie wyglądał. Bez żadnej bazy. Ok.
I słuchajcie, ten kolor wygląda przepięknie. Bardzo mi się podoba. I od razu też mówię, że to jest błyszczyk z drobinkami i ja tutaj widzę złote, zielone, a nawet takie niebieskie albo fioletowe drobinki. Unikatowy kolor. Na ustach wygl-, wygląda to naprawdę przepięknie. Natomiast te drobiny są widoczne, kiedy są mocno skoncentrowane w opakowaniu. Na ustach ich w ogóle nie widać, a pięknie to odbija światło. Także hmm? No, myślę, że to będzie jeden z moich ulubionych błyszczyków. Wygląda rewelacyjnie. I co nam tutaj zostały? Produkty do ciała tak naprawdę. Myślę, że najpierw użyję tego sztyftu, dlatego że on prawdopodobnie tutaj zachowa się um, na mokro, a później użyję ewentualnie tego pudru dodatkowo rozświetlającego na ciało, żeby wzmocnić efekt, efekt rozświetlenia. Także zobaczymy. I słuchajcie, ten puder wygląda tak, a sztyft to jest coś takiego. I on oczywiście jest wysuwany, zobaczcie. O, to jest maksymalne wysunięcie produktu. Także tak to się prezentuje. I też powiem Wam, przepięknie pachnie kokosem. Tak słodko i kokosowo. No dobra, to spróbujmy użyć tego sztyftu. Najpierw może tutaj na ramię. To jest fajna rzecz, jeśli na przykład nie chcecie brudzić rąk, tylko na przykład wrzucacie do torebki i smarujecie ciało. Natomiast tutaj też ostrzegam, ten produkt ma w sobie drobiny, zatem jeśli drobin nie lubicie, no to prawdopodobnie nie polubicie się z tym produktem. Przy okazji ma też działanie nawilżające. Dobra, obniżymy trochę kadr, tak żebyście lepiej widziały. I skóra się delikatnie mi mieni, nie jakoś nachalnie, wygląda bardziej na taką nawilżoną, ale pamiętajcie o tym, że są tutaj właśnie te drobiny. Dobrze, i teraz użyjemy tego pudru rozświetlającego. Nie używałam na twarz, dlatego że on ma mocne właściwości rozświetlające. No, zachowuje się dosłownie jak rozświetlacz. I sobie go tutaj troszkę przesypię i słuchajcie, on wygląda tak. On jest dosyć ciemny, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało na skórze. Biorę duży, puchaty pędzel i uhuhu. Wow. Okej, i tutaj już efekt rozświetlenia jest mocny.
Ok, słuchajcie, tak wygląda efekt końcowy już z większej odległości. E, skóra się przepięknie błyszczy, muszę Wam powiedzieć. Jeśli o mnie chodzi, to ta kolekcja bardzo mi się podoba. No może z wyjątkiem tutaj tych kropli rozświetlających w płynie, dlatego że tak jak wspomniałam, macie podobne krople rozświetlające dużo tańsze za chyba szesnaście złotych z Wibo. I myślę, że też te odcienie po prostu dużo bardziej Wam się spodobają. Efekt na skórze jest identycz-, identyczny, konsystencja jest równie taka sama, cieniutka, lekka i efekt rozświetlenia na skórze jest identyczny tak naprawdę. Bardzo mi się podoba, słuchajcie, błyszczyk, który przepięknie wygląda na ustach zresztą i podoba mi się też ten rozświetlacz prasowany, który niesamowicie skradł moje serce. No i też no, nie mogę się napatrzeć na skórę tutaj na dekolcie. Fajny jest ten sztyft, bo słuchajcie, można go wrzucić do torebki, nie musicie sobie brudzić rąk, możecie posmarować ciało, nie wiem, w trakcie dnia albo jak nie będziecie miały czasu w samochodzie, możecie po prostu rozświetlić skórę. Naprawdę fajna rzecz, podoba mi się. Przypomina mi to takie balsamy e, m, polskich marek, na przykład Hagi, które mają właśnie takie wysuwane sztyfty masła w takich opakowaniach. Także no, podoba mi się coś takiego. I też ten puder rozświetlający. Słuchajcie, wiem, że chyba inne tańsze marki mają podobne produkty. Ja natomiast nie mam żadnego takiego produktu rozświetlającego do ciała w takim w sypkiej formie, w formie takiego pudru. Zatem no, ten puder bardzo mi się spodobał, bo można szybko i łatwo przepięknie rozświetlić skórę w naprawdę ekstremalnie szybki sposób i wygląda to rewelacyjnie. Także tak, bardzo mi się podoba. Natomiast słuchajcie, to jest dosyć ciemny odcień, on na pewno może przyciemnić skórę. Raczej nie sprawdzi się dla super jasnych i bladych dziewczyn, raczej dla tych opalonych bądź tych, które mają po prostu ciemniejszą karnację. Ale no, efekt na skórze jest boski. Aha, i jeśli chodzi o ten sztyft, to pamiętajcie, że on ma w sobie drobinki, ale jeśli chodzi o mnie, to mnie to w ogóle nie przeszkadza. E, tak, a tak jak mówię, fajnie na pewno będzie wyglądał na nogach. Także tak prezentuje się efekt końcowy. Dajcie znać, jak podoba Wam się kolekcja, jak podoba Wam się wykończenie na skórze. Ja już Wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, że na moim Instagramie trwa rozdanie z trzema kosmetykami z tej kolekcji. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!